Witam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam jeszcze Mazowsze i pozdrawiam bliskie mi region Małopolska, szczególnie ziemię wadowicką. Witam Was serdecznie w imieniu własnym i całego Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. No raźnie jest, jak mam z Sejmu do kogo wyjść, a, dziś, a ten tydzień jest taki, że Solidarność od poniedziałku jest przed Sejmem, wcześniej przed Radą Ministrów i mam okazję codziennie tutaj z Wami się spotykać. Tutaj są piękne postacie, byłem oszustem i kłamcą, zdradziłem i okłamałem naród. Można mówić, jestem oszustem i kłamcą, zdradzam i okłamuję naród do tej pory, bo dzisiaj to, co słyszymy, że jest jakiś kompromis, to jedno wielkie oszustwo. To, że dzisiaj się mówi, że coś się dogadano, że będzie coś lepiej, tak nie będzie. Tak nas oszukiwano przed wyborami, tak się nas oszukuje dzisiaj. Nie będzie wyższych emerytur, będzie praca aż do śmierci, tak? W naszych transparentach się głosi. Dzisiaj mówienie o tym, że kobiety będą miały wyższą emeryturę, jak przepracują dodatkowo siedem lat, jest wielką ściemą i oszustwem, bo każdy, kto umie liczyć, to wie, że jeżeli ktoś pracuje czterdzieści lat i wypracuje sobie trzydzieści procent emerytury, to przez siedem lat wypracuje siedemdziesiąt procent. No nikt w to po prostu nie uwierzy. A co dzisiaj się nam proponuje? No proponuje się, że kto wypracował sobie emeryturę, to będzie mógł sobie odejść na emeryturę, ale dostanie z tego trzydzieści procent albo połowę. To z tysiąca złotych dostanie pięćset złotych, czyli z czego będziemy żyli, z czego emeryci będą żyli. Wielkie oszustwo, które Pawlak z Tuskiem zafundował społeczeństwu. W piątek rozpocznie się pierwsza batalia, wniosek o, re-, o referendum. Cały nasz klub będzie głosował za wnioskiem. Jesteśmy z wami i będziemy. Oczywiście dzisiaj trudno przewidzieć, jaki będzie ostateczny wynik, ale te zapowiedzi są no niestety niezachęcające. Ale to jest początek, początek drogi. Pierwsza, pierwsza manifestacja i ten tydzień cały nie, nie kończy naszej walki o, o walkę o niewprowadzanie wydłużenia wieku emerytalnego. Dzisiaj Jarosław Kaczyński, gdy był tutaj do południa, powiedział, że pierwszą decyzją, jeżeli przejmiemy władzę, będzie ponownie powrót do sześćdziesięciu lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn. Nie ma zgody na to, żeby ten wiek emerytalny wydłużać.